Wymiana bębna obrazowego w drukarce z serii HP Color LaserJet Enterprise MFP 8801. Jeżeli na panelu sterowania pojawi się komunikat z monitem o wymianę bębna obrazowego, wykonaj poniższe czynności, aby go wymienić. Wyłącz drukarkę. Otwórz przednią pokrywę dostępu. Naciśnij oba zatrzaski, aby zwolnić jednostkę kanału zbierającego zużyty toner. Pociągnij jednostkę kanału zbierającego zużyty toner, aby wyjąć ją z drukarki. Obróć dźwignię bębna obrazowego w dół, aby odblokować bęben. Chwyć uchwyt bębna obrazowego i wyciągnij go z drukarki. Wyjmij wycior do kurzu. Odkurzaczem odkurz patyczek do kurzu. Po oczyszczeniu ponownie włóż patyczek do kurzu. Wyjmij bęben obrazowy z pudełka. Zdejmij pomarańczową osłonę ochronną z bębna obrazowego. Ostrzeżenie! Nie dotykaj zielonego wałka bębna obrazowego. Odciski palców na tej powierzchni mogą spowodować problemy z jakością wydruku. Chwyć uchwyt bębna obrazowego obiema rękami, podtrzymując bęben obrazowy od dołu. Wyrównaj bęben obrazowy z jego gniazdem, a następnie wsuń go do drukarki. Obracaj dźwignię blokującą aż do zatrzaśnięcia, aby zablokować bęben obrazowy na miejscu. Wprowadzaj jednostkę kanału zbierającego zużyty toner do zatrzaśnięcia. Zamknij przednią pokrywę dostępu. Aby poddać recyklingowi używany bęben obrazowy, wejdź na stronę internetową hp.com/recycle i zapoznaj się ze szczegółami.